Przedszkole, promyczek, słucham. Dzień dobry, ja chciałam zapytać, jak się sprawuje mój syn? Yy, a kto mówi? Mama Kryspina ze złotych kłosów. A tak, Kryspinek, nasz nowy przedszkolak. Grupa czterolatków, dziś pierwszy dzień. Mama pewnie zdenerwowana. Byłabym wdzięczna za niezdrabnianie imienia syna. I proszę o szybki, basicowy briefing. Yy, słucham? Dieta, rozwój, nowe znajomości i podstawowa ocena jednostki. Wszystko dobrze. Proszę rozwinąć. Wszystko dobrze z Kryspinem. Byłabym wdzięczna za bardziej profesjonalne podejście. To jest jednak placówka wychowawcza. Krispin skonsumował śniadanie bez trudności. Tak? W godzinach późniejszych rozpoczął zabawę ze współgrupowiczowami. Grupovi grupowiczami. Rozumiem? Zażywając świeżego powietrza z niewielkimi problemami, ale szczęśliwie trafił znów do budynku placówki wychowawczej. A może pani trochę prościej? Zjadł, pobawił się na dworze, wdepnął w kupę i chciał ją wygrzebać patykiem z podeszwy i ubrudził dwoje swoich kolegów. Koniec briefingu. Radzę przynieść kurteczkę na zmianę, bo ta jest obstra. Y, brudna. Do widzenia! Zero profesjonalizmu.